I witam was serdecznie w drugim odcinku. Zagrajmy w minecraft. Gramy w Minecraft. No kurde, znowu się pomyliłem. No trudno. Dzisiaj zajmiemy się kopalnią. Już ją trochę zacząłem robić. Sorry, że zacząłem. I tutaj poprawiłem też piecyk, który wstawiłem i pochodnie. A tutaj już trochę zrobiłem kopalni. Tutaj tak. Tutaj będzie skrzynka. I tu jest wejście do y, sedna kopalni. No to jakoś tak będzie. Jeszcze się pomyśli. Hmm. Jeszcze tu. O. No czekajcie. Dobra, jak to zrobię, to was złam. No cięcie, akurat teraz zrobię cięcie. Dlatego będę tak dużo robił cięcia, bo mi to trochę będzie zajmowało, a nie mam limitu zdjętego na YouTubie, tylko piętnaście minut, więc dobra, cięcie. Dobra, jestem. Skończyło mi się drewno. Dlatego teraz idę na drewno i wam powiem... Yy, no nic wam nie powiem. Na razie to mi się trochę nudzi, nie mam zbyt dobrych planów, więc dobra, kolejne cięcie. Dobra, jestem. Mam już dużo drewna i zabieram się za... Tak będzie tak trochę szło, o tak. I tak dalej, i tak dalej. Więc dobra, cięcie. Dobra, jestem. Już zrobiłem sobie niby drugie, już kolejne piętro, a to już ładniej wystroiłem i tak dalej. Dobra, kolejne cięcie. Dobra, będę robił takie cięcie, takie, żeby nie wam wszystko nie pokazywać, bo ja muszę przecież, yy, mam limit nie zdjęty na YouTubie. Dobra. To już chyba na dzisiaj koniec odcinka, więc cześć!